Jeżeli mamy do czynienia z współpracą komercyjną, to jak najbardziej tak, dlatego że potencjalny odbiorca takich treści musi mieć świadomość tego, czy to, o czym do niego mówimy, ma charakter przekazu promocyjnego, czy też jest na przykład neutralną informacją polegającą na tym, że ktoś zakupił produkt, opowiada o nim, natomiast nie ma z tego tytułu żadnych korzyści. No przede wszystkim musi to być jednoznaczne oznaczenie. Przez jednoznaczne oznaczenie rozumie się de facto przy wykorzystaniu chociażby platform społecznościowych tak zwane dwupoziomowe oznaczanie. Czyli na czym to polega? Polega to na tym, że jeżeli dana platforma umożliwia oznaczanie danej treści jako materiału sponsorowanego, to z jednej strony korzystamy z tej funkcjonalności, ale z drugiej nie możemy również zapominać o tym, żeby używać odpowiednich hashtagów. Hashtagów, które nie będą wprowadzały w błąd, ale które będą jednoznacznie wskazywały na to, że mamy do czynienia z przekazem reklamowym, jak na przykład współpraca reklamowa, do tego oznaczenie danej marki w taki sposób, żeby potencjalny użytkownik wiedział, że ma do czynienia z reklamą. Hashtag współpraca i hashtag ad to są hasztagi, które są niejednoznaczne. Zwraca już na to uwagę także prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Należy pamiętać o tym, że jeżeli mówimy o współpracy, to warto by było dodać hashtag, który będzie wskazywał na to, z jakim rodzajem współpracy mamy do czynienia. Przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że jeżeli już oznaczamy coś jako współpraca, to dodajmy, że jest to współpraca reklamowa. Dodajmy także, z jaką marką mamy do czynienia, czyli co dany influencer będzie promował. No i oczywiście, jeżeli mówimy o oznaczeniu ad, czyli skrócie od angielskiego słowa reklama, to zwłaszcza w przypadku, kiedy my kierujemy przekaz w języku polskim do polskiego użytkownika, to to będzie oczywiście niewystarczające, ponieważ potencjalny użytkownik nie wie, czy ma do czynienia z reklamą, co właściwie oznacza to ten hashtag. Zawsze powinniśmy oznaczać taką współpracę. Nie ma to znaczenia, dlatego że do stories również dostęp mają potencjalnie nieograniczone grono użytkowników ma dostęp do stories. W związku z tym, jeżeli kręcimy rolki, jeżeli zamieszczamy inne materiały, w tym materiał wideo i to jest przekaz, który wynika właśnie z nawiązanej współpracy reklamowej, to również takie oznaczenia powinny się tam znaleźć. Rekomendacje prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów wskazują wyraźnie, że musi to być oznaczenie, które będzie na początku, bo jeżeli my je dajemy na przykład w taki sposób, że ono będzie dostępne dopiero po rozwinięciu, tam gdzie mamy zobacz więcej, albo jeżeli to będzie na takim tle, że będzie się ten hashtag zlewał z tym tłem, czyli de facto nie będzie to dostępne dla potencjalnego użytkownika, no to wtedy nie jest to właściwe oznaczanie.
No, pamiętajmy o tym, że jeżeli mówimy o współpracy reklamowej, to ona jest bardzo szeroko rozumiana. Czyli nie ma znaczenia, że my nie otrzymujemy na przykład wynagrodzenia czy przelewu na konto, ale jeżeli otrzymaliśmy jakąkolwiek inną korzyść, czyli dostajemy vouchery, bony, bezpłatne produkty albo możliwość korzystania z usług, to również w tym zakresie jesteśmy wynagradzani. Nie w pieniądzu, ale w inny sposób i w takim przypadku również to oznaczamy. Jeżeli chodzi natomiast o prezenty, to jeżeli jest tak, że otrzymaliśmy jakiś produkt do przetestowania, mamy go przetestować, a następnie zwrócić, to nie oznaczamy tego jako współpraca reklamowa, natomiast wskazujemy, że otrzymaliśmy prezent. Natomiast jeżeli otrzymujemy od tej samej firmy, od tej samej marki kolejne produkty do przetestowania, to już w takich sytuacjach oznaczamy to jako współpraca reklamowa. Najczęściej influencerzy chcą w jakiś sposób to ukryć albo przynajmniej nie eksponować tego, tak żeby to było widoczne albo żeby się pojawiało na pierwszym planie. Czyli co robią? Najczęściej próbują właśnie zlać tło, czyli czcionka gubi się i ten hashtag współpraca reklamowa gubi się na tym tle, dlatego że to po prostu jest no, to samo, ten sam kolor. Próbują również używać pewnych skrótów, jak promo, jak właśnie ad, czyli coś, co potencjalnie ma oznaczać, że ten przekaz jest reklamowy, co niby ma spełniać właśnie te warunki związane z oznaczaniem postów reklamowych, natomiast de facto no, jest to dla użytkownika niejasne. Czy z punktu widzenia influencera, przedsiębiorcy najbardziej groźna jest kara administracyjna nakładana przez prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. To jest kara, która może sięgać nawet do 10% rocznego obrotu, czyli w przypadku niektórych twórców jest to całkiem sporo. Oczywiście możemy mieć również do czynienia z konsekwencjami cywilnoprawnymi, jak na przykład właśnie roszczenia odszkodowawcze, natomiast no, przede wszystkim zwróćmy uwagę na te konsekwencje administracyjno-prawne i o czym się rzadko mówi, również wizerunkowe, dlatego że jak wiemy, prezes urzędu publikuje również informacje o tym, że nakłada kary na przykład na znanych celebrytów, no i te informacje krążą w sieci, co na przyszłość również może źle rokować, jeżeli chodzi chociażby o pozyskiwanie kolejnych reklamodawców. To są kary, które można szacować na kilkadziesiąt do kilkuset nawet tysięcy złotych. Ostatnie takie przypadki to było blisko, zdaje się, 500 000 złotych łącznie kar nałożonych na trzech celebrytów, więc rzeczywiście no, tutaj te kwoty są całkiem imponujące, dlatego trzeba uważać na to i rzeczywiście oznaczać tę współpracę tak, żeby uniknąć tej odpowiedzialności administracyjnej.
No przede wszystkim zacznijmy od tego, że jeżeli mamy spore grono obserwujących, to już oni to kontrolują. Możemy spotkać się z tym, że ktoś, kto zobaczy nasz przekaz, który będzie nie do końca jasny, postanowi zgłosić ten fakt właśnie na przykład prezesowi Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, a on wtedy może podjąć odpowiednie działania, ale sam urząd informuje również o tym, że niezależnie od tego również bada treści, które są publikowane w internecie i jeżeli stwierdza, że są nieprawidłowo oznaczane, to także do takiego influencera może się zwrócić z prośbą o wyjaśnienia. W tym przypadku nie ma to znaczenia. Nawet jeżeli same platformy wymagają określonych oznaczeń, czy mają określone wymogi prawne, to pamiętajmy o tym, że naszą generalną zasadą jest to, że korzystamy po pierwsze z funkcjonalności platformy, czyli jeżeli umożliwia ona oznaczanie materiałów jako materiał sponsorowany, to to róbmy, a z drugiej strony korzystajmy również z hashtagów, niezależnie od tego, z której platformy społecznościowej my korzystamy, czy na której platformie zamieszczamy nasze treści. W przypadku polecania własnych produktów możemy mówić zarówno o tym, że jako jednoosobowy przedsiębiorca prowadzący właśnie działalność gospodarczą promujemy własne produkty, albo też posiadamy udziały czy też akcje chociażby w spółkach kapitałowych i również produkty czy usługi tych podmiotów polecamy. W obu tych przypadkach, jeżeli ma to charakter promocji, jeżeli ma to charakter przekazu właśnie handlowego, czyli jest to reklama, mamy obowiązek to oznaczyć hashtagiem autopromocja lub marka własna. Bardzo ciekawy tip, który pojawił się w rekomendacjach prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, to jest złota zasada, która mówi, że jeżeli mamy wątpliwości co do tego, czy nasz przekaz reklamowy jest reklamą, czy też nie, czy to, co mówimy, wiąże się z jakąś promocją, czy też nie, to po prostu to oznaczajmy i trzeba o tym pamiętać. Czyli jeżeli nawet mamy wątpliwości, czy dany przekaz, czy dany prezent powoduje, że mamy do czynienia z reklamą, to lepiej to oznaczyć, dlatego że no, tutaj nie tylko kwestia ewentualnych kar administracyjnych może być dotkliwa, ale przede wszystkim ten element wizerunkowy, zwłaszcza z punktu widzenia influencerów, jest bardzo ważny. Przede wszystkim pamiętajmy o tym, że po pierwsze, jeżeli mamy wątpliwości, to z pomocą przychodzą nam rekomendacje prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Tam znajduje się taki, na ich stronie internetowej znajduje się poradnik, z którego możemy korzystać, jeżeli mamy wątpliwości. Po drugie, również na stronie Okręgowej Izby Radców Prawnych we Wrocławiu możecie się zapoznać z bezpłatnym e-bookiem, w którym również znajdziecie przydatne treści. No i po ostatnie, ale najważniejsze, Jeżeli przygotowujecie rzeczywiście kampanię reklamową i macie wątpliwości co do tego, jak ją ułożyć, jak ją właściwie oznaczyć, ba nawet macie wątpliwości, jak przygotować umowę z taką firmą, dlatego że bardzo często wymaga to również uzgodnienia wzajemnych relacji, obowiązków, praw, to warto skorzystać z pomocy profesjonalnego pełnomocnika, dlatego że dzięki niemu możemy przygotować bezpieczną umowę i przede wszystkim czuć się bezpiecznie, występując właśnie czy to w reklamach wideo, czy też przygotowując posty.